We Lwowie Narodowe Czytanie Jana Kochanowskiego odbyło się w niezwykłej scenerii Ogrodu Botanicznego Lwowskiego Uniwersytetu Narodowego imienia Iwana Franki. Utwory Mistrza z Czarnolasu, także w tłumaczeniu na język ukraiński, licznej publiczności przybliżyli dyplomaci, aktorzy, poeci i muzealnicy. W rolę Jana Kochanowskiego wcielił się dyrektor Polskiego Teatru Ludowego we Lwowie Zbigniew Chrzanowski.
Puszczaj, doktorze, towarzyszu miły. Doktor nie puścił, ale drzwi puściły. Jedna nie wadzi, daj ci Boże zdrowie, by jedno jedna doktor na to powie.
Głównym organizatorem wydarzenia był Konsulat Generalny RP we Lwowie.
Narodowe czytania odbywają się w Polsce i są powszechnym, popularnym wydarzeniem w wielu miejscach Polski. Istotnie było naszym pomysłem, żeby to zorganizować w ogrodach botanicznych, pod prawdziwą lipą, jak to u Kochanowskiego, i także z młodym pokoleniem polskich muzyków jazzowych. Kilka osób mówiło tutaj o tym, że poezja Kochanowskiego to nie jest zabytek, to nie jest tylko daleko przeszłości historia dla literaturoznawców i historyków literatury, ale to jest poezja, która jeśli ją czytać na serio i jeśli jej słuchać na serio, to jest to współczesny tekst.
Wiersze Jana Kochanowskiego zabrzmiały w interpretacjach znanych postaci świata kultury z Polski i Ukrainy.
A wam więc nad mniejszymi zwierzchność jest dana, ale i sami macie nad sobą Pana, któremu kieżdykolwiek spraw swych uczynić poczet macie, trudnoż tam krzywemu wynić.
Od urodzenia kocham tak strasznie Lwów, że jak otrzymałem propozycję, żeby przyjechać, to od razu, bez żadnego zastanowienia poodwoływałem różne inne rzeczy i pomyślałem, że to jest pretekst, żeby w tym szczególnym i dla państwa i smutnym czasie tutaj przyjechać i jestem bardzo, bardzo wzruszony, bo Lwów to jest moja druga ojczyzna i naprawdę wielokrotnie tutaj przebywałem jeszcze przed wojną i myślę, że teraz po tym pobycie będę znowu przybywał częściej, bo myślę, że nie ma się czego bać i trzeba po prostu żyć normalnie.
Nie dufaj w złoto i w żadne pokłady. Każdej godziny obawiaj się zdrady. Fortuna Co da, to zasie wziąć może, a u niej żadna dawność nie pomoże.
Kochanowski należy do polskiego kanonu literatury polskiej w Polsce, ale wiemy, że kanon narodowy różni się w każdym kraju. I z tego, co wiem, a często pytałem, bo byłem ciekaw, jak wygląda ten kanon literatury polskiej w Ukrainie, Kochanowskiego tam nie ma. Tam jest Słowacki, tam jest Sienkiewicz na przykład. Przygodnie się od czasu do czasu pojawiają inne postaci, ale Kochanowskiego tam niestety nie ma. Nieznany jest.
A są tłumaczenia?
Tłumaczenia są, ale też wiadomo, że taka klasyka, już Kochanowski to już taka klasyka, klasyka, prawda? Takie korzenie polskiej literatury, musi być przekładana, tłumaczona co jakiś czas.
Jestem bardzo wdzięczna, że po raz pierwszy uczestniczę w czytaniach narodowych i to nie byle poezji, nie byle kogo, tylko Kochanowskiego. I pod tą lipą, i ta łąka, i wszystko jakby po prostu Kochanowski po prostu sam osobiście to wyreżyserował. Bardzo jestem wdzięczna za zaproszenie. To okazało się, że to jest no, po prostu niesamowicie wspaniała impreza, co przekroczyło nawet moje oczekiwania.
Бо для смерті рівні і пани, і слуги. А над ким нависне меч на волосині, страв смачних не стане їсти на гостині. Під солодкі співи той заснуть не може, лиш бідак спить міцно, хоч і кепське ложе.
Spotkanie wzbogacił koncert jazzowy inspirowany pieśnią świętojańską o Sobótce, przygotowany przez zespół Magdaleny Choworskiej z Polski.
Projekt powstał z inicjatywy Muzeum w Czarnolesie. To jest rzecz już wspomniana tutaj na koncercie, ale gdyby nie pan dyrektor Muzeum Jana Kochanowskiego w Czarnolesie i jego producenckie zacięcie, to w ogóle by to się nie wydarzyło. Ale sam Kochanowski to jest przede wszystkim bliskość do natury, do człowieka, czyli wszystko, co jest w moim sercu i ta ludowość. No i z racji tego, że jestem muzykiem jazzowym, skrzyknęłam najfajniejszych łobuzów jazzowych, żeby taki projekt zrobić.
Narodowe Czytanie Jana Kochanowskiego odbyły się także w wielu innych miejscowościach na Ukrainie, zorganizowane przez polskie towarzystwa, szkoły i ośrodki nauczania języka polskiego.
Śpiewa słowik na topoli, w sercu go aż przed się boli. Dawna krzywda, mocny Boże, i z człowieka ptak być może.